Ja nie uważam, że jestem jakąś wybitną jednostką w prokuraturze. Nie ja chciałam prowadzić to śledztwo. Ja po prostu to śledztwo dostałam do prowadzenia.
I doszłam do wniosku, że większą niezależność zapewni prokurator Wrzosek niż prokurator Chromańska.
A pozostała dwudziestka co, nie ma tej niezależności?
Ma, tylko w opinii publicznej nie jest tak ona wyrazista.
A po co ta wyrazistość?
A może nie, bo właśnie dlatego, że ta sprawa jest w takim zainteresowaniu społecznym.
Śledztwo w sprawie dwóch wież wywołuje społeczne i polityczne emocje, bo z jednej strony dotyczy samego lidera opozycji Jarosława Kaczyńskiego.
Jarku, siadaj spokojnie, uspokój się.
Nie jestem z tobą po imieniu, łobuzie.
Natomiast z drugiej strony pokrzywdzonego w śledztwie reprezentuje adwokat i czołowy polityk koalicji rządzącej Roman Giertych. Ale emocjom uległa także prowadząca śledztwo prokurator Ewa Wrzosek.
Dziękuję bardzo.
Podczas protestu PiS przed prokuraturą wyszła do tłumu.
To był na pewno wyraz tego, że te emocje były bardzo silne.
Te same emocje, które pani mówi, że ona potem przy biurku odkłada na bok.
Bo to nie były emocje związane ze sprawą.
No jak to nie? No
nie, no nie, to nie były emocje związane z materiałem dowodowym. To były emocje związane ze śmiercią człowieka.
Decyzja a, przemyślana, tak jak mówię, w tym celu, aby bezpośrednio ode mnie ktokolwiek by chciał usłyszeć odpowiedź, mógł ją uzyskać.
A czy pytała pani o to wyjście swoich szefów, czy tak pani uznała sama, że wyjdzie pani do tych ludzi?
Jeżeli o... wyszłam, Po prostu wyszłam.
To był duży błąd. Złapałem się za głowę.
Kłamczucha! Kłamczucha!
Prokurator powinien na chłodno podchodzić do sprawy. Nie wolno kierować się w takiej pracy emocjami. A gdyby, załóżmy, doszło do jakichś przepychanek, napaści fizycznej.
A o takiej napaści rozmawiali wtedy posłowie PiS.
Ja ją pchnę, no co ty jest?
A to nie było ryzyko dla jej zdrowia?
A stało się coś?
Zdaje się lekceważyć sprawę szefowa Ewy Wrzosek.
Mówią o nas różne rzeczy.
To, to pokazuje, że jest socjopatką.
Te wypowiedzi są absolutnie skandaliczne, niedopuszczalne, obrzydliwe. Te osoby wręcz powinny odpowiadać za to, co planowały.
Ewa Iwanowa i Mariusz Jałoszewski od lat opisują karierę Ewy Wrzosek. Brali też udział w jej rozprawach dyscyplinarnych zarządów PiS. A z kolei prokurator Jarosław Onyszczuk bronił Ewy Wrzosek w tych postępowaniach. Zatem nasi rozmówcy z najbliższej odległości obserwowali, jak gromadził się bagaż doświadczeń i emocji Ewy Wrzosek z państwem PiS.
Widziałam sytuację, kiedy była bardzo, bardzo bliska łez.
Jak pani to emocjonalnie przeżyła?
No fatalnie.
Były łzy?
Teraz są?
Do dzisiaj?
Zakres różnych działań wobec prokurator Ewy Wrzosek i jej rodziny był bardzo duży.
To też sprawdzano jej bliskich, inwigilowano?
Nie chcę mówić o szczegółach, ale to jest dobry kierunek.
Nikt tak naprawdę nie zastanawia się nad tym, jakim to jest kosztem.
Jakim to jest kosztem?
Chyba widać po mnie teraz.
Zniszczyli pani życie osobiste?
Czy ja generalnie jestem osobą silną psychicznie, ale sytuacja, w której przez tyle lat jest się no, takim workiem treningowym. Co więcej, nie tylko dla tych, którzy chcą mnie złamać, bo z tym jestem w stanie sobie poradzić. Ale chyba najbardziej każdego boli, bolą ciosy ze strony własnego środowiska.
Takie jest postanowienie i ono nie podlega zaskarżeniu.
Problem polega na tym, że była ofiarą tego systemu i teraz miałaby ten system rozliczać. Ona prowadzi najbardziej polityczne śledztwo.
Po swojej stronie nie widzę ograniczeń tego rodzaju, które powinny mnie wyłączyć od prowadzenia tego śledztwa. Ale to jest moje subiektywne przekonanie.
Ale chce mnie pani przekonać, pani prokurator, że gdy pani zasiada przy biurku nad materiałem dowodowym związanym z tą sprawą dwóch wież, to pani wyłącza te emocje, te krzywdy, którą panią spotkały?
Yy, nie tylko przy tej sprawie. Ja po prostu mam materiał dowodowy i ja go oceniam, ale ja rozumiem te zarzuty, bo tego nie da się wytłumaczyć. Ja nikogo nie przekonam, że jestem osobą bezstronną w prowadzeniu tego postępowania.
To śledztwo po, po, powinno być prowadzone przez osobę, która nie będzie wzbudzała takich kontrowersji.
Jakie to kontrowersje? Odpowiedź znajduje się w przeszłości Ewy Wrzosek, ale i przeszłości PiS.